Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co robić, gdy twoja rodzina oddala się od wiary? Kiedy ci, których najbardziej kochasz, zaczynają ignorować Boga i Kościół? To nie przypadek, że oglądasz ten film. Dziś podzielę się z tobą potężnym sekretem, który Ojciec Pio ujawnił, aby ratować zagubione rodziny. W zaledwie kilka minut dowiesz się, jak przekształcić najtrudniejszą sytuację w duchowe zwycięstwo. Nie pozwól, by twój dom pogrążył się w milczeniu, obojętności. Zostań ze mną, ponieważ to nauczanie może być kluczem do zmiany wszystkiego w twoim domu, już teraz. Czy poczułeś ból, widząc, jak twoja rodzina oddala się od Kościoła? Kiedy ci, których najbardziej kochasz, odchodzą od wiary, wydaje się, że coś pęka w twoim wnętrzu. A najgorsze jest to, że często nie rozumiesz dlaczego. To bolesne, niepokojące. Widzieć, jak oddalają się przed twoimi oczami, nie mogąc nic zrobić, by to zmienić. Prawda jest taka, że wiele rodzin przechodzi przez to, ale to nie jest zwykły zbieg okoliczności. Istnieją siły duchowe, które działają w tle, niewidzialne, które cicho oddzielają tych, których kochasz od Boga. Siły, które działają na umyśle, sercu, a nawet w codziennych nawykach, oddalając ludzi od Kościoła i wiary. I nawet gdy próbujemy wszystkiego, by uratować te serca, często ponosimy porażkę, ponieważ nie rozumiemy prawdziwej mocy modlitwy i ofiary. Próbujemy, ale nie wiemy, jak walczyć z tym, co się dzieje. Jednak istnieje rozwiązanie, a ono tkwi w czymś głęboko duchowym, czymś, co zostało ujawnione przez jednego z największych świętych Kościoła, Ojca Pio. Wiedział, jak walczyć z duchowymi siłami, które atakują rodziny, i ujawnił potężne praktyki duchowe, które mogą przywrócić tych, którzy się zagubili. Dziś podzielę się tymi praktykami z Tobą, bo nie ma nic ważniejszego niż przywrócenie Twojego domu i Twojej rodziny do serca Boga. Ojciec Pio w całej swojej duchowej mądrości podzielił się czterema potężnymi praktykami, które przywracają wiarę w rodzinie. To praktyki proste, ale niezwykle głębokie, które ujawnił tym, którzy szczerze szukali sposobu, by ratować swoich bliskich oddalonych od Kościoła i wiary. Te praktyki nie są nauczane w tradycyjnych kościołach, ani nie znajdują się w zwykłych książkach. Są to sekrety, duchowe tajemnice, które Ojciec Pio dzielił tylko z tymi, którzy naprawdę byli gotowi słuchać i zastosować to, czego nauczał. I ten sekret, który Ojciec Pio zachowywał z wielką troską, ma moc przemieniania nawet najbardziej trudnych i niemożliwych sytuacji. Może myślisz, że po tylu latach walki nie ma już nadziei, ale te praktyki mają moc otwierania drzwi, które wydawały się na zawsze zamknięte.
Są jak duchowe klucze, które, gdy zastosowane z wiarą, zaczynają poruszać to, co niemożliwe. A najlepsze jest to, że te praktyki nie są tylko dla innych, są dla ciebie, dla twojego domu, dla twojej rodziny. Jeśli jesteś teraz tutaj, to dlatego, że ta wiedza została przyniesiona do ciebie i masz teraz szansę, by zmienić duchową historię swojego domu. Padre Pio nie był tylko świętym, był prawdziwym wojownikiem duchowym. Przez 50 lat nosił stygmaty Chrystusa, przeżywając te same bóle i cierpienia, które Jezus zniósł na krzyżu. Jego życie nie było łatwe, ale to uczyniło go jeszcze silniejszym w wierze. Padre Pio stawiał czoła duchowym siłom w widzialnych i niewidzialnych bitwach i wiedział dokładnie, jak walczyć z złem, które stara się oddalić rodziny od Boga. On nie tylko głosił wiarę, ale żył codzienną walką z siłami wroga, a to na duchowej arenie nabył autorytet, jakiego niewielu posiada. Kiedy Padre Pio mówił o zbawieniu rodzin, nie dawał jedynie ludzkich rad. Mówił z autorytetem człowieka, który stawił czoła demonowi i zwyciężył. Jego wskazówki mają więc ogromną moc, coś, co wykracza poza ludzkie zrozumienie. Jedną z historii, która zawsze mnie poruszała, była opowieść o zrozpaczonej matce, która przyszła do Padre Pio z złamanym sercem. Jej syn oddalił się od wiary, pogrążył w nałogach i buntowniczości i wydawało się, że nic nie może go przywrócić. Zapytała Padre Pio, co mam zrobić? On już mnie nie słucha. A Padre Pio z całą swoją mądrością odpowiedział: ofiaruj swój ból sercu Jezusa, a niebo interweniuje. Ta matka postąpiła zgodnie z radą Padre Pio, a w kilka miesięcy później jej syn wrócił do kościoła, przemieniony. Dziś jest żywym świadkiem cudu, który Padre Pio uczynił w jego życiu. To tylko jeden z przykładów niesamowitych przemian, które mogą się wydarzyć, gdy podążamy za naukami człowieka, który żył z tak głęboką więzią z boskością. Jeśli przeżywasz coś podobnego, uwierz, interwencja Padre Pio może być kluczem do przywrócenia twojej rodziny. Pierwszą praktyką, którą Padre Pio nas nauczył, jest różaniec jako ofiara. Często różaniec postrzegany jest jedynie jako modlitwa, ale dla Padre Pio był czymś znacznie więcej. Różaniec, gdy odmawiany jest z sercem rozdartym, staje się prawdziwą ofiarą. A jak to zrobić? W czerwcu, miesiącu poświęconym sercu Jezusa, ważne jest, abyś modlił się różańcem nie tylko jako powtarzaniem słów, ale jako ofiarą swoich bóli i trudności.
Każda tajemnica, każda zdrowaś Maryjo staje się kroplą miłości i ofiary, ofiarowaną sercu Chrystusa w intencji zbawienia Twoich bliskich. Jeśli będziesz modlić się w ten sposób, z wiarą i z sercem pełnym trosk, zobaczysz moc tej modlitwy. Uwierz, niebo słyszy modlitwy wypowiadane w ten sposób, a przemiana zaczyna się dziać. Kiedy modlisz się za tych, którzy są daleko od Boga, stajesz się narzędziem miłosierdzia. Polub ten film i napisz w komentarzach imię osoby z Twojej rodziny, którą chciałbyś zobaczyć powracającą do Kościoła. Twoja modlitwa może być początkiem cudu. Drugą duchową praktyką, którą Padre Pio nam zostawił, jest cicha ofiara podczas mszy świętej. Podczas podniesienia hostii niebo jest szczególnie otwarte, a w tym momencie Bóg w sposób szczególny słyszy modlitwy wiernych. Padre Pio nauczył nas, że uczestniczenie w mszy świętej nie polega tylko na fizycznej obecności. To w momencie konsekracji, kiedy kapłan unosi ciało Chrystusa, powinniśmy w ciszy z wiarą oddać duszę naszych bliskich, którzy oddalili się od Kościoła. Możesz wyobrazić sobie tych, których kochasz, nawet jeśli są daleko od Kościoła, i oddać ich sercu Jezusa, ufając, że On zadziała z miłosierdziem. Ta cicha ofiara ma ogromną moc i może poruszyć serce Boga. Jeśli wierzysz w moc tej ofiary, napisz w komentarzach imię osoby, za którą będziesz ofiarować każdą mszę. Cicha ofiara to akt wiary, który nie pozostaje niezauważony w niebie. Trzecią duchową praktyką jest tajny akt naprawy. Padre Pio nauczał, że aby naprawić oddalenie się naszej rodziny od wiary, musimy składać małe ofiary, takie jak post czy intensywny moment modlitwy. Naprawa duchowa to jak dar miłości dla Boga, mówiąc: Panie, oni nie kochają Cię tak, jak powinni, ale ja kocham za nich. Każda mała ofiara, czy to fizyczna, emocjonalna, czy duchowa, staje się aktem naprawy za tych, którzy oddalili się od Kościoła. Może to być tak proste, jak ofiarowanie poranka bez kawy, modlitwa na kolanach przez 10 minut, a nawet rezygnacja z czegoś, co lubisz, aby naprawić błędy swoich bliskich. Kiedy składasz te ofiary, naśladujesz gest Chrystusa na krzyżu, który cierpiał z miłości do innych. Napisz w komentarzach poniżej, jeśli jesteś gotów wykonać akt naprawy w imieniu swojej rodziny. Niebo zobaczy twój wysiłek i na pewno będzie wstawiać się za tobą. Czwórą i ostatnią praktyką jest konsekracja rodzinna do serca Jezusa. Padre Pio nauczał, że nawet jeśli członkowie naszej rodziny nie są fizycznie obecni, możemy poświęcić nasz dom i naszych bliskich sercu Jezusa. Konsekracja tworzy niewidzialną ochronę duchową, która działa w sposób potężny. Poświęcając swoją rodzinę sercu Jezusa, umieszczasz swój dom pod bezpośrednią ochroną Chrystusa. A ta ochrona nie jest tylko symboliczną, przynosi interwencję Bożą, która zaczyna działać w najbardziej nieoczekiwanych momentach.
Nawet jeśli twoje dzieci, małżonek czy inni członkowie rodziny o tym nie wiedzą, możesz ich poświęcić sercu Jezusa, mając pewność, że ta duchowa pieczęć nie zostanie zapomniana. Jeśli wierzysz w moc konsakracji, polub i podziel się tym wideo ze swoimi przyjaciółmi. Rozpowszechnijmy siłę tej praktyki, aby więcej osób mogło poczuć przemianę, która pochodzi od serca Jezusa. Chciałbym podzielić się z Tobą historią Teresy, prostej kobiety, ale z niezachwianą wiarą. Teresa spędzała swoje dni modląc się za męża i dzieci, które całkowicie oddaliły się od wiary. Mąż drwił z jej religijności, podczas gdy dzieci wciąż młode wdawały się w złe towarzystwo. Była samotna w tej duchowej walce i wydawało się, że nic się nie zmieni. Przez lata modliła się złamanym sercem, składając swoje modlitwy jako cichą ofiarę, nie widząc żadnych rezultatów. Aż pewnego dnia spotkała Padre Pio. Podczas spowiedzi Teresa prosiła o pomoc, zrozpaczona: Ojcze, co mam zrobić? Dlaczego moje dzieci i mój mąż nie wracają do kościoła? Padre Pio z delikatnością odpowiedział: modlisz się sama. Jeśli połączysz swoją modlitwę z sercem Jezusa, twoja modlitwa przestanie być tylko prośbą. Stanie się ofiarą. A każda ofiara miłości złożona sercu Jezusa ma moc przemienić nawet najtwardsze serce. Teresa poszła za radą Padre Pio. Zaczęła modlić się różańcem z większą intensywnością, oferując każdy ból jako ofiarę. Zaczęła w cichości oddawać imiona swojej rodziny podczas mszy, ufając, że Bóg zadziała. Składała akty naprawy, rezygnując z małych rzeczy, ofiarując post i modlitwę za tych, których kochała. I to, co wydawało się niemożliwe, zaczęło się dziać. Pod koniec czerwca mąż Teresy, który nigdy nie wykazywał zainteresowania powrotem do kościoła, pojawił się na mszy, by ją towarzyszyć. Kilka miesięcy później przystępował do komunii na kolanach, z łzami w oczach. Dzieci, jedno z nich jest dziś katechetą, drugie modliło się z nią każdej nocy, aż do ostatniego dnia jej życia. Teresa zobaczyła cud, ponieważ wytrwała z wiarą, nawet gdy wszystko wydawało się stracone. Nie przestała się modlić, ani składać swoich ofiar. Jeśli widziałeś, jak coś się zmienia w twojej rodzinie dzięki modlitwie, napisz w komentarzach swoją historię. Chcemy wiedzieć, jak nieustanna wiara zmienia twój dom. Prawdziwa wiara nigdy nie jest daremna. Bóg działa, nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje.
Teraz chcę rzucić Ci wyzwanie. W ciągu najbliższych 9 dni czerwca będziesz zaproszony do wiernego i konsekwentnego praktykowania 4 duchowych praktyk objawionych przez Padre Pio. Ale uwaga, to wyzwanie to nie tylko rutyna. To prawdziwa duchowa bitwa. Bitwa, która wymaga od Ciebie wiary, odwagi i wytrwałości. Nie mówimy tu tylko o odmawianiu różańca czy uczestniczeniu w mszy jako widzowie. Mówimy o przemianie każdego czynu w potężną broń przeciwko duchowym siłom, które próbują oddalić Twoją rodzinę od Boga. Wyzwanie serca Jezusowego zaczyna się od pierwszej praktyki – odmawianie różańca codziennie, ofiarując go jako ofiarę za zbawienie swojej rodziny. Każde Zdrowaś Maryjo ma być ofiarą miłości. Każda tajemnica ma być przeżywana z sercem rozdartych, ale pełnym wiary. Drugą praktyką jest oddanie swojej rodziny podczas mszy świętej, szczególnie w momencie konsekracji, kiedy ciało Chrystusa jest uniesione. Zrób cichą ofiarę, z sercem złamanym, ufając, że niebo usłyszy Twoją prośbę. Trzecią praktyką jest akt naprawy. Wybierz jeden dzień w tygodniu, aby złożyć ofiarę, czy to post, modlitwę w ciszy, osobistą rezygnację. I wreszcie czwórta praktyka, konsekracja rodzinna do serca Jezusa. Poświęć każdego członka swojej rodziny, nawet jeśli oni o tym nie wiedzą. Umieść ich w rękach Chrystusa i ufaj w duchową ochronę, jaką ta konsekracja przynosi. Teraz pytam Cię, czy akceptujesz wyzwanie? Jesteś gotów walczyć o swoją rodzinę z całych sił z pomocą serca Jezusa? Jeśli Twoja odpowiedź brzmi tak, napisz w komentarzach „akceptuję wyzwanie serca Jezusowego” i walczmy razem. Nie jesteś już sam na tej drodze. Razem zobaczymy, jak cuda się zdarzają, ponieważ gdy łączymy się w modlitwie i ofierze, niebo działa na naszą korzyść. Zbawienie Twojej rodziny jest w zasięgu ręki. Wiem, że czujesz, że czegoś brakuje, że może próbowałeś już wszystkiego i wciąż czujesz się bezsilny wobec duchowej odległości tych, których kochasz. Ale teraz masz narzędzia, by to zmienić. 4 duchowe praktyki objawione przez Padre Pio są kluczem do otwarcia serc i przemiany najtrudniejszych sytuacji. I tak, droga przemiany nie jest łatwa. Wymaga wiary, odwagi i prawdziwego oddania. To nie będzie droga bez wyzwań, ale jest to droga, która z wiarą przyniesie Boże miłosierdzie do Twojego domu. On będzie działał w sposób, którego jeszcze nie widzisz, ale który na pewno przemieni wszystko wokół Ciebie. Twoja wiara połączona z tymi praktykami będzie mostem, który przywróci Twoich bliskich do serca Boga. Jeśli wierzysz, że ten film może przemienić Twoją rodzinę, podziel się nim z innymi, którzy również potrzebują tej wiadomości nadziei. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, by otrzymywać więcej takich nauk, bo razem będziemy trwać w wierze i dążyć do uratowania naszych rodzin.
Bardzo dziękuję, że oglądałeś do końca. Teraz zapraszam Cię, abyś pozostał mocny w wierze, abyś nie przestał walczyć. Módl się, wytrwaj i ufaj. Bóg słyszy Twoje modlitwy, a przemiana już się rozpoczęła. Razem w modlitwie i ofierze przyniesiemy światło Chrystusa do naszych domów. Niech serca Jezusa chroni i błogosławi każdy krok tej drogi. Amen. Amen.